Cześć, witam Was w kolejnym filmie z serii Girl Talk. Zapraszam Was na babskie pogaduszki. Ja, jak widać, jestem tutaj w babskim składzie. <laughs> Uśmiecham się, jak je widzę, bo są naprawdę przesłodkie i mam nadzieję, że Wam też umilą ten film. Lecimy z pierwszym tematem, który podrzuciłyście na Instagramie. Trochę z grubej rury zaczniemy. Małżeństwo. Czy wierzę w tego typu obietnice, czy to tylko papierek do wspólnego pita? Ja wypowiem się tutaj bardzo subiektywnie, bo nie mogę mówić za innych, a wiem, że inni ludzie mają bardzo różnie. Dla wielu osób rzeczywiście jest to tylko formalność, a dla innych ta przysięga, ta instytucja ma bardzo duże znaczenie. I obie te strony rozumiem, chociaż mnie bliżej do tej pierwszej. Dla mnie małżeństwo jest tylko formalnością i jeżeli kiedyś wezmę ślub, to właśnie z przyczyn formalnych. Ja nie potrzebuję jakiejś przysięgi, aby traktować relacje poważnie, bo z założenia w relacjach jestem raczej długodystansowcem i kiedy byłam w wieloletnim związku, kilkunastoletnim związku, to przechodziliśmy przez ten czas różne kryzysy, ale cały czas traktowałam ten związek na tyle poważnie, że walczyłam o to, aby trwał on jak najdłużej i wierzyłam w to, że nawet możemy być razem do końca życia. Natomiast nie jestem w stanie nikomu tego przysiąc, dlatego że nie tyle nie wierzę w związki do końca życia, co nie oczekuję tego od ludzi, że będą <laughs> takie związki wchodzić, bo wiem, że jest to bardzo trudne i wcale nie zawsze jest to dobre. I w sumie taki temat też tutaj w tym dzisiejszym filmie będzie. Kolejny temat to niezależność finansowa kobiet i tutaj padło pytanie o takie, nazwijmy to, optymalne zarobki. Jeśli chodzi o niezależność finansową kobiet, to zawsze podkreślam, że uważam to za coś bardzo ważnego i że każda kobieta powinna jakieś swoje pieniądze posiadać, nawet jeżeli nie pracuje i zajmuje się domem. Nie wiem, jak miałoby to wyglądać, bo nigdy nie byłam w takiej relacji, ale wierzę, że da się to jakoś rozwiązać. Jeśli chodzi o konkretne kwoty, no to wiadomo, <laughs> że tutaj nie za bardzo jest sens o tym mówić, dlatego że każdy z nas ma inną sytuację życiową, inne wydatki, inne potrzeby i wiadomo, że osoba, która ma kredyt, leasing na samochód, dużo podróżuje, potrzebę dużej ilości podróży, czy nie wiem, zabiegów kosmetycznych, <laughs> no to taka osoba z pewnością wyśmieje kwotę, którą ja, jako osoba mająca raczej mniejsze potrzeby, podam jako wystarczającą dla mnie na miesiąc. U mnie w ogóle to też różni się w zależności od pory roku, no bo latem wydaję więcej ze względu na wyjazdy, ale też ze względu na częstsze jedzenie na mieście, czy produkty sezonowe, które są drogie. Więc u mnie byłaby nieco inna kwota latem i inna w środku zimy. Ale ogólnie mam takie ustawienie w moim Excelu z przychodami, dochodami, że świeci mi się to na zielono, kiedy zarobię tak na rękę dla siebie już po zapłaceniu ZUS-u, podatków i tak dalej od 4,5 tysiąca w górę. Wtedy jestem, że tak powiem, na plusie.
Ale oczywiście zarobić muszę więcej ze względu właśnie na te koszty utrzymania działalności. Moja definicja optymalnych zarobków jest taka, że żyję po swojemu, czyli przykładowo chcę chodzić na pilates, to chodzę na pilates, chcę sobie kupić drogi produkt sezonowy na samym początku, kiedy ten produkt się pojawi, mam tutaj na myśli, nie wiem, bób czy szparagi, to sobie go kupuję i nie zamartwiam się o pieniądze. Nie zamartwiam się też o pieniądze, kiedy wpadnie mi jakaś wizyta u weterynarza albo wizyta u dentysty czy coś w tym rodzaju. I jeżeli ja wtedy nie muszę się tym martwić, to znaczy, że zarabiam optymalnie. I są miesiące, kiedy oczywiście 4,5 tysiąca to jest zdecydowanie za mało, no ale generalnie mam oszczędności, więc też jakoś bardzo się tym nie martwię. Uważam, że oszczędności są mega, mega ważne w życiu. Kolejne zagadnienie przewija się w prawie każdym Girl Talku. Nowe znajomości, tym razem po 40 bez dzieci. Ja nie mam za bardzo doświadczeń <laughs> w tym temacie, dlatego że nie szukam nowych znajomości, a to dlatego, że mam wrażenie, że mam za mało zasobów, aby zadbać o te, które już w moim życiu są, że powinnam się tutaj bardziej postarać i jeżeli miałabym poświęcać więcej czasu innym ludziom, to skupiłabym się na tych, których już znam. Natomiast jeżeli miałabym komuś coś poradzić, to tak jak są aplikacje randkowe, tak samo są różnego rodzaju narzędzia, czy to w realu, czy to w internecie, do poznawania nowych ludzi. I nie mam tu na myśli tylko takich zwykłych zajęć, nie wiem, tanecznych czy jogi, ale takich wydarzeń, które są realizowane właśnie w celu poznawania ludzi. I wiem, że na Instagramie jest coś takiego, widziałam Friendzone, jakoś tak to się chyba nazywa, bo jedna dziewczyna, którą obserwuję, opisywała to i polecała jako rozwiązanie, dzięki któremu poznała nowych znajomych. I tak samo są też jakieś aplikacje, które działają podobnie jak aplikacje randkowe i też jakoś za pomocą algorytmów łączą ludzi. Żyjemy w takich czasach, że to żaden wstyd z czegoś takiego skorzystać, także jeśli ktoś ma potrzebę, to myślę, że polecam. Chociaż nie próbowałam, ale polecam. Kolejny ciekawy temat to miejsca bez dzieci, na przykład hotele czy restauracje. Nie wiem, czy są takie restauracje, ale hotele na pewno są. I tu wytwarza się pewien konflikt wokół tego tematu i ja poniekąd ten konflikt rozumiem, dlatego że bardzo wiele osób łączy go ze zjawiskiem hejtu na dzieci, które w obecnych czasach jest niestety zauważalne. I również w jakiś sposób je zauważam, chociaż sama nie mam dzieci, ale widzę to w internecie, że często tę grupę społeczną traktuje się bez szacunku. I właśnie te miejsca bez dzieci są traktowane jako forma dyskryminacji tej grupy społecznej i że to tak jakby dyskryminować w ten sposób na przykład seniorów, mówiąc, że tworzymy miejsca nie dla seniorów, że tutaj seniorzy mają zakaz wstępu. I oczywiście coś w tym jest, ale jest moim zdaniem jedno wielkie ale, że ja bym tego nie łączyła w ogóle z tym całym hejtem, Na najmłodszą grupę społeczną, dlatego że są ludzie, którzy naprawdę potrzebują takich miejsc i jestem w stanie sobie wyobrazić, że jeżeli ktoś jest na przykład w trakcie leczenia niepłodności, jest po kolejnym poronieniu albo stracił dziecko, to taka osoba może czuć się bardzo niekomfortowo w miejscach, gdzie tych dzieci i tych szczęśliwych rodzin jest dużo. Tak samo te szczęśliwe rodziny, szczęśliwi rodzice kochający bardzo swoje dzieci, czasami chcą od nich odpocząć i też chcą wyjechać w miejsce, gdzie jest cicho i gdzie nie ma dzieci, bo wydaje mi się, że często takie osoby po prostu mimowolnie tak się interesują, mają jakiś taki instynkt, że tam jakieś dziecko jest niezaopiekowane czy coś takiego i też w jakiś sposób może je to stresować. Nie wiem z doświadczenia, ale tak mi się wydaje, że może to działać, no bo ja na przykład tak mam ze zwierzętami, że jak widzę, że jakieś zwierzę jest niezaopiekowane, to się tym stresuję, więc podejrzewam, że inni tak mogą mieć z dziećmi. I takie osoby, mimo całej swojej miłości do dzieci własnych i innych, czasami chcą odpocząć w miejscach, gdzie tych dzieci nie ma. Więc moim zdaniem takie miejsca powinny być dostępne i nie ma w nich nic złego, jeżeli spojrzymy na nie właśnie w ten sposób, że niektórzy mogą ich potrzebować. Plus myślę, że tych miejsc, gdzie dzieci mają wstęp, że tak brzydko powiem, jest tak bardzo dużo, że ci, którzy te dzieci mają i chcą z nimi spędzać czas, nie będą mieli problemu ze znalezieniem sobie tego typu miejscówek i że nie muszą się czuć dyskryminowani. Kolejny temat, urodzenie się w dzisiejszych czasach. Ja tutaj mam to tak napisane hasłowo, ale te pytania oczywiście Wam się wyświetlają. Zdecydowanie nie chciałabym się urodzić w dzisiejszych czasach. One mają oczywiście jakieś plusy, ale uważam, że fajnie jest znać też te czasy bez tego dynamicznego rozwoju technologicznego, kiedy nie mieliśmy telefonu komórkowego, ba, nawet nie było domofonów, trzeba było krzyczeć do mamy pod blokiem, żeby nam coś zrzuciła. I jeśli chodzi o takie rzeczy jak zmiany klimatyczne, to tym jak najbardziej też się w jakiś sposób przejmuję, kiedy myślę o tych kolejnych pokoleniach, ale nie wiemy, w jakim tempie one będą postępować. My już je odczuwamy, więc kolejne pokolenia na pewno też będą, ale no nie wiem, czy to urodzone teraz odczuje to jakoś tak bardzo, bardzo mocno. Ale jest coś, co mnie bardzo niepokoi. Też w kontekście tego, że byłam osobą prześladowaną w dzieciństwie. Kiedy pomyślę sobie, jakie teraz dzieci mają narzędzia do tego, żeby uprzykrzać życie innym dzieciom, rówieśnikom, to przeraża mnie to. I jeszcze bardziej przeraża mnie to, że bardzo często sami rodzice dostarczają jeszcze dodatkowych narzędzi poprzez sharenting. Bardzo się cieszę, że w czasach, kiedy chodziłam do szkoły albo kiedy sikałam na nocniku, nie było Facebooka. Nie chciałabym, żeby to było publiczne. Ja jestem osobą taką dosyć mocno chroniącą swoją prywatność i Nie czułabym się, myślę też jako dziecko komfortowo, gdyby moja mama opowiadała jakieś anegdoty z mojego życia. Nawet były takie sytuacje, kiedy na przykład moja babcia opowiadała komuś jakąś historyjkę związaną ze mną i ja się czułam tym strasznie zażenowana. I jak sobie pomyślę, że teraz dzieci to mają tylko na takim poziomie, że te historyjki z ich życia są opowiadane tysiącom ludzi, obcych ludzi w internecie i że to może dotrzeć do ich znajomych ze szkoły, no to dla mnie to jest absolutnie przerażające. Tak samo sztuczna inteligencja. Tutaj martwię się o kolejne pokolenia pod kątem, już abstrahując od tego, jakie ona niesie ze sobą zagrożenia różnego rodzaju, to myślę też o tym, że ona bardzo ogłupia, że w zasadzie teraz nie trzeba już myśleć samodzielnie, tylko wystarczy wszystko wpisać w chat GPT. A generalnie my nie musimy wszystkiego wiedzieć, ale to bardzo ważne, abyśmy wiedzieli, gdzie się tego dowiedzieć i żebyśmy potrafili też weryfikować różne informacje. A z tym ludzie mają bardzo duży problem i widzę, że bardzo dużo osób, nawet dorosłych, ufa bardzo sztucznej inteligencji, mimo że ona często się bardzo myli. Nie wiem, nie mam pojęcia, dokąd to wszystko zmierza, przeraża mnie to, ale cieszę się, że urodziłam się w latach 80., kiedy czasy wyglądały zupełnie inaczej i że jeszcze mogłam tego doświadczyć i na pewno też mnie to ukształtowało. Myślę, że raczej pozytywnie. Kolejne pytanie. Pierwszy związek po 30. Czy to nie za późno? Moim zdaniem żaden problem, bo to nie wiek naszego pierwszego związku decyduje o tym, czy ten związek będzie udany. Raczej inne kwestie mają na to wpływ, na przykład taka ogólna dojrzałość, inteligencja emocjonalna i tak dalej. Jedyne, co by mnie trochę niepokoiło, to że takie osoby, które nie mają jeszcze doświadczenia w relacjach, nie będą umiały nad tymi relacjami pracować i nie będą chciały, bo będą miały trochę taką wizję, że to powinno wyglądać tak jak w komedii romantycznej, a życie tak nie wygląda. W życiu, w relacji trzeba nad nią pracować. Może na początku jest bajkowo, ale później jednak jest to kwestia pewnych starań, aby to się udało. Także tylko tego bym się obawiała, ale myślę, że to nie jest uzależnione od tego, kiedy się wejdzie w pierwszy związek. Kolejny temat, moim zdaniem bardzo ciekawy, to zakończenie związku wieloletniego, który się wypalił i jak długo o taki związek walczyć. Rozumiem, że tutaj chodzi o taką sytuację, kiedy nie ma żadnej dramy, że wydarzyła się jakaś zdrada, czy przemoc, czy cokolwiek takiego, tylko po prostu związek jest już wypalony. Jak długo walczyć? No to powiem krótko, tak długo, jak dwie strony będą tego chciały i faktycznie będą to robiły, a nie tak, że tylko jedna osoba będzie to ciągnąć, a druga będzie tylko mówić, że tak, tak, walczymy, ale tak naprawdę nic w tym kierunku nie robi. No to jest już dosyć ważny sygnał, że chyba to nie ma sensu.
Ale chcę dodać, że uważam, że związek jest taką relacją, jedną z relacji, które mamy w życiu z wyboru. Nie mamy wpływu na to, w jakiej rodzinie się urodziliśmy, nie mamy wpływu na rodzeństwo, na rodziców i tak dalej, ale na partnera jak najbardziej mamy, to my go wybieramy. I wydaje mi się, że jednak zdecydowana większość ludzi chce, aby ten partner i ten związek wnosiły w nasze życie coś dobrego. Aby miały na nas dobry wpływ, aby to była relacja wspierająca, abyśmy chcieli spędzać czas z tą osobą, aby dzielić razem z nią problemy, smutki i wszystko na pół, a radości mnożyć. Wydaje mi się, że to jest bardzo istotne, aby ta relacja w jakiś sposób spełniała te nasze cele. I oczywiście wcale nie chodzi o to, żeby cały czas jeść sobie z dzióbków i żygać tęczą, no bo wiadomo, że to nie będzie trwało wiecznie, ale jeżeli zaczyna się dziać coś takiego, że nie chce nam się wracać do domu, nie chce nam się z tą drugą osobą rozmawiać, że przestajemy poznawać siebie, zaczynamy się odzywać do tej drugiej osoby w sposób pozbawiony szacunku i nie lubimy tej wersji siebie, którą jesteśmy przy tej drugiej osobie. Jeżeli widzimy, że związek przynosi nam więcej trudnych emocji i smutku i przykrości w życiu niż radości, wsparcia i tak dalej, no to moim zdaniem zdecydowanie jest już moment, kiedy trzeba się nad tym związkiem zastanowić. Na pewno trzeba wtedy z partnerem usiąść, szczerze pogadać, powiedzieć, jak się to odczuwa i zdecydować, co dalej. Być może iść na terapię, być może samemu jakoś nad tym pracować, spróbować się jakoś zresetować, ale na pewno nie ma sensu czegoś takiego ciągnąć. I sama jestem przykładem, że taki związek można zakończyć, można pozostać przyjaciółmi i mieć na siebie nadal dobry wpływ jako przyjaciele. Ale czasami nie da się już go mieć jako partnerzy w związku. Przybywam do Was jeszcze w trakcie montażu z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że chciałam spiąć klamrą ten temat, podsumować go takimi słowami, że uważam, że związek to taka nasza ostoja, takie bezpieczne, komfortowe miejsce, w którym odpoczywamy od wszystkiego tego, co dzieje się poza nim. Bo nie oszukujmy się, dookoła nas jest sporo zła i też w życiu spotyka nas wiele trudności. I związek, czyli ta relacja, w której jesteśmy z wyboru, to powinno być takie komfortowe, bezpieczne miejsce, które działa na nas kojąco. Jeżeli jest przeciwnie, czyli jeżeli związek staje się kolejną naszą trudnością w życiu, to coś jest nie tak. To najwyraźniejszy sygnał, że powinniśmy się nad tą relacją zastanowić. A drugi powód mojego przybycia teraz jest taki, że zauważyłam, że nagrałam ten film w bardzo kiepskiej jakości. Ale nagrałam go już drugi raz i pierwszego w ogóle nie zmontowałam i nie chcę <laughs> nagrywać go trzeci raz tylko z powodu tej kiepskiej jakości, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Kolejny temat to zajęcia, podróże solo, robienie rzeczy samemu. Super jest robić różne rzeczy samemu i to bardzo ważne, aby nawet będąc w związku Mieć i pielęgnować tę relację, którą mamy sami ze sobą i żeby też miło spędzać czas samemu ze sobą, nawet jeżeli to będzie czas gdzieś na zewnątrz, czyli pójdziemy sobie sami na lunch, czy do kina, czy na jakieś zajęcia, czy właśnie z kijkami, czy po prostu pouprawiać jakiś sport. I nie widzę w tym absolutnie nic złego, wręcz przeciwnie, uważam, że to jest bardzo przyjemne i jako introwertyczka bardzo lubię w ten sposób spędzać czas i każdemu to polecam. Natomiast jeśli chodzi o podróże, to tu jest już trochę inaczej. Z różnych powodów ja nie podróżuję sama, no chyba że jeżdżę sama do Norwegii na przykład, no to tylko na tej zasadzie, ale jeżdżę tam do kogoś. I ostatnio jak byłam w Norwegii, no to właśnie pojechałam najpierw, miałam lot z Gdańska, więc pojechałam najpierw, ja już to chyba nawet w którymś Girl Talku opowiadałam, nie pamiętam w jakim kontekście, ale może nawet w tym samym, bo mam wrażenie, że ten temat robienia czegoś samemu dosyć często się przewija u mnie w jakichś pytaniach i tematach, które chcecie, żeby poruszyć, więc pewnie robię to po kolejny raz i przepraszam, jeśli się powtarzam. No ale właśnie ta moja podróż do Norwegii była wtedy podzielona na 3 etapy. Pierwsza to była wizyta w Gdyni u Wojtka, gdzie tam przenocowałam, spotkałam się z Lunką, to też niestety było już nasze ostatnie spotkanie, ale wtedy o tym nie wiedziałam. Później pojechałam do Norwegii, gdzie spędziłam czas z Olgą i jej rodziną, a potem wróciłam i znowu nocowałam jedną noc w Trójmieście, no bo tam właśnie miałam samolot i to już była taka moja osobista, introwertyczna część tej podróży, kiedy spędziłam czas sama ze sobą. Poszłam sobie sama na spacer po takim jeszcze świątecznym Gdańsku, potem wieczorem zaszyłam się w hotelu z maseczką, książką, owocami i tak sobie super spędziłam ten czas. Więc uważam, że sprawdziłabym się też w takich samodzielnych podróżach, ale z różnych powodów mi to nie wypala. Po pierwsze dlatego, że lubię dzielić te emocje z drugą osobą, a po drugie, że mam ograniczoną liczbę wyjazdów w ciągu roku. Ostatnio zrobiłam o tym rolkę na Instagramie i też kilka osób poprosiło, by rozwinąć ten temat w Girl Talku, ale już nie wiem za bardzo, co tu rozwijać. Wydaje mi się, że w tej rolce powiedziałam już wszystko, ale pokrótce powiem, że mam ograniczone zasoby na podróże, zasoby czasowe, finansowe i energetyczne. I jakoś tak się składa, że zawsze na każdą z tych podróży, którą w ciągu roku odbywam, a mam to zawsze dosyć mocno schematyczne i uporządkowane, czyli wyjeżdżam raz zimą, żeby się zresetować w trakcie zimy. To wcale nie musi być wyjazd w ciepłe miejsce, tylko może być jakiś bardzo krótki city break gdzieś w Europie. Później mam wyjazd kwietniowy, to jest wyjazd urodzinowy bliskiej osoby. Potem w czerwcu wyjeżdżam z moją mamą nad Polskie Morze. Potem jest mój wyjazd urodzinowy Też no, ostatnio był w górach i teraz w tym roku też wybieram się właśnie w góry. I we wrześniu jest mój główny urlop, kiedy wyjeżdżam na ciepłe morze. I to są takie schematyczne moje wyjazdy co roku. I tak się składa, że zawsze na któryś z tych wyjazdów jest ktoś chętny, żeby ze mną pojechać. Albo wręcz to już są takie rytualne nasze wyjazdy, że zawsze jeżdżę z tą samą osobą na dany wyjazd. Więc jakoś nigdy nie mam okazji, żeby pojechać gdzieś sama. Wydaje mi się, że nie miałabym z tym problemu, jeżeli chodzi o taki wyjazd, jak jeżdżę nad morze z mamą. Jakby mama nie mogła, to ja bym pojechała tam sama z Emi, co nie do końca by się opłacało, ale pewnie bym pojechała. Ale jeśli chodzi o takie bardziej intensywne wyjazdy, to lubię spędzać ten czas z kimś. Kolejne pytanie, jak podchodzę do dobrych rad od bliskich osób? Czy chodzi oczywiście o takie rady niekoniecznie chciane, czy mam w ogóle problem z czymś takim? Zastanowiłam się nad tym, kiedy padło to pytanie i na szczęście nie mam takiego problemu. Nie ma w moim życiu osób, które udzielałyby mi takich dobrych, niechcianych rad. Jeżeli chodzi o takie poważne życiowe sprawy, jak edukacja, związki, praca i tak dalej, to nikt absolutnie z moich bliskich nigdy mi się w to nie wtrącał. Moja mama ma jedynie tendencję do takich drobnych, dobrych rad w stylu załóż kurtkę, zjedz sobie teraz jogurcik albo coś w tym rodzaju i z tym miałam pewien problem. To w pewnym momencie wręcz eskalowało do konfliktu, który wydaje mi się, że mamy już przepracowany, ale moim zdaniem bardzo ważne jest to, aby w takich sytuacjach stawiać granice i mówić wprost, że zrobimy po swojemu, bo my najlepiej wiemy, czego potrzebujemy. I oczywiście czasami ta osoba się obrazi, <laughs> ale no niestety musi z tym żyć. Wychodzę też z takiego założenia, że nawet jeżeli się mylimy i podejmujemy złe decyzje, to mamy do tego pełne prawo, a wręcz tego potrzebujemy w życiu, bo potrzebujemy się czasami uczyć na swoich błędach. Padła też prośba, aby powiedzieć więcej na temat jeżdżenia w to samo miejsce i płynącego z tego relaksu. O tym też jest rolka na Instagramie i pewnie stąd wzięło się tutaj to zagadnienie. Też w sumie nie mam <laughs> nic do dodania ponad to, co już powiedziałam, że odkryłam w tym roku, zastanawiałam się, czemu tak bardzo wyczekuję tego wyjazdu nad morze i tam najlepiej się relaksuję i ostatecznie doszłam do wniosku, że chodzi o to, że to jest dla mnie znane już miejsce i mam tam mniej bodźców. Od razu przyjeżdżam i czuję się jak w domu, wszystko wiem i od razu wchodzę w tryb relaksu. Mam swoje rytuały związane z tym konkretnym miejscem, których nie realizuję nigdzie indziej. To są rytuały wypracowane podczas moich poprzednich wizyt tam, w poprzednich latach. I wracanie do tego jest bardzo, bardzo kojące i relaksujące. I tak samo było, jak kiedyś z Wojtkiem jeździliśmy Pojezierze Łęczyńsko-Włodawskie i tak samo jak jeździliśmy na wyspę Murter w Chorwacji. To też były takie miejsca, do których wracałam i w których najlepiej odpoczywałam. I co więcej, w tym roku też zaplanowałam wakacje te swoje wrześniowe w miejscu, w którym już byłam i gdzie mam już sprawdzone plaże i I po prostu chcę tam wrócić, bo wiem, że tam się świetnie zrelaksuję i też odpadnie już cały ten stres związany z nowym miejscem. Różnie ludzie do tego podchodzą, bo różne mają potrzeby. Niektórzy potrzebują dużo tych bodźców, ale ja realizuję je podczas innych wyjazdów, a ten jeden czy dwa wyjazdy w roku lubię mieć właśnie takie bardzo wyciszające. No dobrze, będę już kończyć, bo to już chyba wszystkie tematy, które mamy na ten film. Jak zwykle zachęcam do zostawiania komentarzy a propos tego, co powiedziałam i też jeżeli macie pomysły na kolejnego Girl Talka, to też podrzucajcie tematy, bo pamiętajcie, że to jest taki odcinek, który powstaje we współpracy z Wami i sama ze sobą gadać nie będę, więc jeśli chcecie nowe odcinki, chcecie je nawet częściej, no to wszystko zależy od Was. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!